<clears throat> Trochę jestem podziębiony, ale mega, mega. Sprawdzałem formę na parkingu. Bo to wygląda jak breja trochę. Będzie to challenge, który jest w lodówce w nocy, więc widzicie, ptaszki ćwierkają, że Siemano wiara, it's your chef. Jak widzicie, jestem w Czarnobylu, tak jak chcieliście. <coughs> Już jakieś choróbsko tu złapałem, więc zaraz wracam na chatę, ale najpierw na dole mija ci wiara, która dołączyła do wiary liczącej makro. Jeżeli chcesz dołączyć do wiary liczącej makro, wiesz co robić, gościu. A więc dawaj znać, gdzie widzimy się w kolejnym miejscu, a co? My wracamy na chatę. I jestem już na chacie, <coughs> trochę jestem podziębiony, ale tym się nie przejmujemy, nie o tym dzisiaj, bo robimy sobie dzisiaj szybkie śniadanie za 2 zł. Tak, za 2 zł szybkie śniadanie na rano, które przygotujemy sobie dzisiaj wieczorem. Bo to jest po to, żeby po prostu dzisiaj po prostu szybko zmiksujemy parę składników, damy do lodówki i rano wstajemy, mamy gotowy posiłek. I możemy go od razu przygotować w pojemniku na wynos, na przykład zamknąć, albo sobie w kubeczku, czy tam w szklaneczce, czy tam w miseczce sobie przygotować i mieć na rano, że wstajesz rano, nie przejmujesz się niczym, walisz kawę, albo nie walisz kawy, otwierasz lodówkę, albo nie otwierasz lodówki, nie no, musisz otworzyć lodówkę. Otwierasz lodówkę, wyjmujesz i mówisz sobie, uuu, jakie fajne śniadanko, za 2 złote, proteinowe i przygotowane już mam od razu, wow! Teraz będzie parę wersji tych śniadań, będzie z odżywką białkową, bez odżywki białkowej, na masę, na redukcję, co tylko chcemy, parę opcji. Zaczynamy. Pierwsze co potrzebujemy to oczywiście miseczka. I to będzie miseczka, w której będziemy podawali, bądź przytrzymywali, bądź brali na wynos, bądź co tylko chcemy. Czyli może być to takie naczynie szklane, może być to plastikowa miseczka, którą zamykamy, czy tam pojemniczek zamykamy, bierzemy do szkoły, do pracy, gdzie tylko chcemy i otwieramy owsianeczkę. Zdradziłem się już, co to będzie. Owsianeczkę jemy i mówimy, jakie to jest zajebiste i przygotowane, już mam na wynos. Dobra, zaczynamy. Pierwszym składnikiem będą płatki owsiane. 40 gramów płatków owsianych. Wsypujemy do miseczki. Boom. Kolejnym składnikiem będzie oczywiście skyr. 50 gramów skyra. Pyk. Kolejnym składnikiem jest mleko. 100 ml mleka. Bądź wody, jak jesteś uczulony. Ale mleko będzie smaczniejsze, bądź uczulona. Trzeba nam jeszcze do tego jednego składnika, a tym składnikiem będzie oczywiście odżywka białkowa, żeby ten posiłek był proteinowy. Ale stop, stop! Nie musi! Ej, trafiłem. Nie jest brudny. A to trafi... To... <coughs> Może być to odżywka białkowa, albo nie musi być to odżywka białkowa. Zamiast odżywki białkowej możesz użyć na przykład takiego kakao typu puchatek, Nesquik do picia, coś takiego. Możesz tego użyć, to równie dobrze zastąpi odżywkę białkową. Tego damy albo zwykłe kakao, w sumie surowe, takie 10-15 gramów, ale wtedy da jakiś słodzik bądź cukier, bo wtedy to może być troszeczkę gorzkawe, ale taki puchatek czy Nesquik w proszku, takie kakałko do picia dla dzieci, ale tutaj zastąpi nam to odżywkę białkową. Ma już w sobie cukier, więc po prostu to już słodkie. A odżywka białkowa również ma słodziki, więc jest słodka. A kakao gorzkie nie ma tego, bo jest gorzkie i jest gorzkie. Dobra, wsypujemy.
Teraz tak, to jest wersja na redukcję, bez żadnych dodatków. Teraz mieszamy. Ja nie przemyślałem tego, miseczka moja jest troszeczkę malutka. Ale patrz to, ja to porobię wolno, a tobie przyspieszę tempo. A w tym momencie dawaj suba, dawaj dzwonek, zaznacz łapę. Nie, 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 nie. <laughs> Jak już ta odżywka już jest w miarę połączona, to możemy troszeczkę przyspieszyć tempo. Przyspieszamy tempo, ale tak, żeby nie wysypać, nie wylać wszystkiego, gościu, spokojnie. <coughs> O, się podziębiłem. A wiesz dlaczego się podziębiłem? Bo na wyzwaniu Pizzy Hut. Powiedziałem ci o wyzwaniu Pizzy Hut? Tak, było wyzwanie Pizzy Hut i ja na nim byłem i to nagrywałem i sprawdzałem formę na parkingu i się przeziębiłem. I teraz tak, to jest nasza połączona masa. Tak wygląda nasza masa po połączeniu. Na razie to nie wygląda zbyt apetycznie, ale wiesz dlaczego? Bo dajemy to do lodówki na całą noc, albo na co najmniej 4 godziny, jeżeli robisz to w dzień. A jeżeli to robisz w nocy, to ci polecam zrobić to sobie w nocy i wtedy na rano już masz ten posiłek. Elegancka sytuacja. Dodajesz to na całą noc do lodówki, wstajesz rano i ja ci pokażę, bo będziemy się zaraz widzieć rano, bo ja to teraz dam do lodówki i widzimy się rano. <laughs> Bo to jest posiłek na rano. Tak jest! Zgadza się. Takie makro jest tej wersji bez dodatków. I to jest wersja dla redukujących, bo jest dobre makro, dużo białka. Takie jest makro dla tych, którzy używają puchatka. Taka jest cena dla tych, którzy używają odżywki białkowej, a taka jest cena dla tych, którzy używają puchatka. Dawaj łapę w górę, dawaj suba za noc. Możemy sobie do tego dołożyć na przykład różne dodateczki. Co do dodatków, to wszystko, co fantazja ci podpowie. Możesz dać orzechy, możesz dać czekoladę, możesz dać cukiereczki, możesz dać pesteczki, możesz dać owoce, kiwi, banany, jabłuszka, co tylko zechcesz, bo na masie nabijamy kalorie, a nie pierdolimy się w minimalne kalorie. Dobra. Ja tutaj dodam orzechy, trochę cukierasów, trochę czekoladki. O, spadło mi. Bo pokażę Ci wersję na masę, chociaż jestem na redukcji, ale pokażę Ci wersję na masę, bo wersji na redukcji już Ci nie pokażę, bo dodałem składniki. I teraz musiałbym je wyjąć, albo przyrządzić drugie, a nie chce mi się tego szykować, więc pokażę Ci wersję na masę. <laughs> Ale na redukcję już wiesz, o co chodzi, po prostu nie dodajesz tego. I mieszamy znowu wszystko. Wszystko mieszamy elegancko. Pyk, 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 pyk. Mamy naszą całość, jest ona dosyć bardzo, bardzo płynna teraz, bo teraz płatki muszą wsiąknąć to całe mleko i ten cały skyr. I to się stanie wszystko w lodówce w nocy, więc widzimy się rano. Jesteśmy z powrotem. O, wpadłby mi, bluza by mi wpadła do... Posiłeczek jest już gotowy. Całą noc spędził w lodówce i trochę dłużej, bo w sumie rano tego nie zjadłem, bo nie miałem czasu tego nagrać. Więc teraz jestem tutaj, jest już godzina późniejsza. Ale załóżmy, że jest rano, że ptaszki ćwierkają, że właśnie wstałem i mówię sobie, jakbym coś zjadł, a nie chce mi się szykować. Otwieram lodówkę, a tu O kur... Dobra, więc jesteśmy już z powrotem i zobaczmy sobie, jak wyszła nasza pyszna owsianeczka. Dobra, i tak to się prezentuje. Nasza owsianeczka na zimno wyszła następująco. Jest to po prostu mega, mega sztos. Mam nadzieję, że wiesz, co to znaczy mega, mega sztos, bo to jest mega, mega sztos. Patrz, tak to wygląda. Możesz sobie to zaaplikować gdzie tylko chcesz. Dzisiaj miałem zaczynać challenge, więc nie mógłbym tego spróbować, ale wiesz co? Nie robię dzisiaj challenge'u, bo jestem chory i się chcę po prostu zregenerować, ale już niedługo challenge. Ciekawe, czy wiecie, co to będzie za challenge, bo ja już wiem, a ty jeszcze nie. Ale będzie to challenge, który jest dosyć często pisany w komentarzach. Możesz strzelić, co to za challenge, a ja może ci odpiszę, czy masz rację, czy nie. Albo może napiszę ho, ho, ho. Może damy tą kamerę wyżej, co? Bo się strasznie niewygodnie tak będzie jadło. <laughs> Ja biorę łyżeczkę i pokazuję ci, jaki to jest sztos. Znaczy powiem ci tak, może to nie wygląda za apetycznie, bo to wygląda jak breja trochę taka, ale w smaku patrz to. Zaufaj mojej minie. Jak tłumaczysz się z rana, że nie masz czasu na posiłek, no to ja ci powiem, zrób go wieczorem, wsadź go do lodówki i smakuj moją owsianeczkę. Mega sztos. Pa, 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 pa. Teraz tak, jak się podobało, dawaj łapę w górę, dawaj suba, zaznacz dzwonek i widzimy się wkrótce w kolejnym materiale. I dawaj znać w komentarzu, czy ci smakowało, bo zrobisz to, prawda? Zrobisz to dla mnie, nie? Gościu i gościarko, na razie. Wow!